W związku z tym, że przedzieliliśmy te luźne gadki na pół, muszę zacząć chyba raz kolejny od nowa. Dam, dam, dam! Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Nitek, przed wami Invisible Incorporated, część druga spotkania naszego na streamie, gdzie nagrywane było na żywo, a wy na YouTubie już oglądacie tylko powtórkę. Jeżeli was to interesuje, to gdzieś tutaj znajdziecie na ekranie odnośnik do części poprzedniej, więc serdecznie was tam zapraszam. Tymczasem my jesteśmy na ekranie podsumowania misji poprzedniej, gdzie dostaliśmy troszkę kredytków na podpakowanie naszych agentów. Jak widzicie, drzewko skilli mają dość konkretne i tak naprawdę jednym z tych lepszych skilli jest grzebanie w kieszeniach gościom, którzy stoją plecami od nas. A to dlatego, że bez ingerencji w ich układ nerwowy jesteśmy w stanie wyciągnąć im karty pamięci, karty dostępu do kolejnych drzwi i nie wzbudzać alarmu. Jak widzieliście, ten alarm dość srogo zadziałał w poprzedniej misji, więc zupgrade'ujemy sobie babeczkę pod tym kątem, no, bo raczej z faceta tutaj zawsze robię sobie mięśniaka, więc mamy więcej siły, przez co on więcej nosi i ma e, szybciej przynosi e, gości, którym odbiła szajba po tym, jak dostali prądem w orzechy, mm, i może być po prostu bardziej mobilny wtedy.
I've re-established contact with Monster.
Mission Select!
His network picked up the attack just before it hit us, and we're working to trace it back to the source. In the meantime, he's offered to sell us some...
Greetings. I don't often perform transactions face to face, but Gladstone is an old friend.
Thank you, Monster. If...
Będę wam to skracał, bo to, to za długo czasu będziemy tu siedzieć wtedy z tym. <laughs> Monster to jest haker niczym Warez, niczym Reloaded, niczym ostatnio się spotkałem z Warezem. Jak on tam szedł? Fapus? <laughs> Jakiś taki. <laughs> Jakiś taki. On oczywiście nam sprzedaje lewe towary, można sobie od niego kupić.
I'll lay this thing for a client.
Smoke grenade możemy kupić, ale nie mamy smoków, a więc no nici tutaj z robienia The Dust.
Real motivated seller. Want me this price.
Um, ale doszły nam nowe misje i co ciekawe, dobre rozdanie jest ze względu na to, że dostaliśmy Detention Center. Detention Center, czyli swoista koza. Swoista koza, gdzie przechowują zakładnika.
Detention centers hold high-value human assets for interrogation and deprogramming. They may be intercepted invisible agents on site.
I teraz, mając do wyboru tyle misji, trzeba się mądrze zdecydować. Albowiem faktycznie jest ich tutaj kilka. Jest jeszcze farma serwerów, farma serwerów, gdzie dostajemy modyfikacje, plany na modyfikacje kolejnych wszczepów do naszych agentów.
Server farms are used to develop new network security technology. We may find code that we can use to improve our infiltration. Executive Terminal.
Są także terminale, takie jak przed chwilą, które odblokowują nam więcej fajniejszych miejscówek, bo miejscówki będą nam dochodzić zawsze. Po każdej misji dostajemy nowe miejscówki, za każdym razem są przyznawane inne, no bo gra jest losowa, więc warto zastanowić się na to, gdzie idziemy. Można też iść na hajsy, ale żeby iść na hajsy, trzeba wcześniej skoczyć na inną misję, żeby wyciągnąć człeniom kartę z dostępem do sejfu w kolejnej, więc trzeba trochę pokombinować. My udamy się do tego Detention Center.
Detention centers hold high-value human assets for interrogation and deprogramming.
They may be intercepted invisible agents on site.
Udamy się do Madrytu, bo jak widać jest to w Madrycie. Do Detention Center, bo jak nam się uda, będziemy mieli jednego agenta więcej, więc będziemy dysponować zasobami ludzkimi sztuk trzy, a nie dwa na misji, więc nasze szanse na przeżycie znacząco wzrosną. I tak też tutaj planuję się udać. Trochę godzin nam tutaj zajmie przemieszczanie się, ale jeszcze nie odczułem presji czasu w tej grze, więc no tak po prostu folguję sobie, latam gdzie popadnie, robię sobie tę misję. Eee, czy wiadomo, ile Invisible Incorporated kosztuje dziobaku? E, nie wiem, ale ja chyba mam jedno luźne, więc y, możecie się spodziewać jakiegoś giveawaya <laughs> przy następnym razie. Więc y, mam jedno luźne, a chyba z piętnaście, nie wiem, tak się, albo dwadzieścia, nie wiem. Okej. Jedziemy! Detention Center! W odcinku drugim naszego spotkania luźnych gadek będzie trochę mniej gadania o samej mechanice, tym razem pobawimy się już bardziej w łysą rozgrywkę. Mamy oczywiście przed nami drzwi zamknięte, które wymagają karty, jak żeby inaczej. E, warto teraz na tym wyższym levelu trudności Pro Tip poruszać się po jak najmniejszej części pól, żeby można było zawsze wycofać się gdzieś i pokombinować z jakąś drogą teoretyczną ucieczki. E, wireless scanner zadziałał, w związku z tym przez ściany możemy wyciągać power. E, przytulimy się do krzesełka, są tutaj jakieś drzwi, drzwi prowadzące nas nie wiadomo gdzie, mam nadzieję, że tam nikt z nich nie wyjdzie, ale zbadajmy też drugą stronę, czy drzwi są jakieś z drugiej strony. Nie, więc droga dość liniowa prowadzi nas na północ? Tam do góry ekranu. <laughs> Zajrzymy oczywiście przez szparkę, nic tam ciekawego nie ma. Jeżeli nic ciekawego nie ma, to nie warto drzwi otwierać, bo na wyższym poziomie trudności na przykład nie widać pola widzenia przeciwnika, więc komando z pełną gębą. Ale też jak otworzycie drzwi, a ktoś was czapi, to zainteresują się tym, dlaczego te drzwi są otwarte. Więc można zrobić taki myk. Odpuścić kolejkę i zobaczyć, czy słychać kogoś, jak chodzi za ścianą. Nikogo tutaj nie ma. Może to oznaczać, że tak naprawdę ktoś jest, ale nie porusza się, bo nie jest powiedziane, że wszyscy są na patrolu. Niektórzy mogą patrzeć tempo w ścianę, a wtedy my możemy przemknąć za nimi plecami, nie zwracając ich uwagi. To jest bardzo dobre wyjście, bo oczywiście im mniej nas widzą, tym lepiej. Okej. Warto tą babeczkę, jeżeli będziecie grali w zestawieniu z Internationale, czyli tą babeczką, puszczać przodem ze względu na to, że ona tym wirelessem skanuje pomieszczenia za, jakimiś, za jakąś elektroniką, więc zawsze widać, co mniej więcej gdzieś tam w trawie i następnych pomieszczeniach piszczy. Nawet kamerę już wykryła, która jeszcze nie działa, bo wiemy już, że będzie działać, jak będzie security level jeden, czyli za cztery kolejki. Prawy górny róg ekranu, security level, patrzcie tam albo sprawdźcie pierwszy odcinek. Dobra, zerkamy tutaj przez, przez dziurkę, nikogo tutaj ciekawego nie ma. Ty zostań tam przytulona, drzwi zamknij może. A kurde, zostałaś po drugiej <laughs> stronie drzwi, dobra, źle rozczytałem. <laughs> Czasami tutaj robi się fest nieczytelnie, ale, ale to jest do przeżycia. Okej.
Nikt za ścianą nie chodzi, więc na wejściu mamy dość spokój. Dobra, pójdziemy do Internationale, zerknie tutaj, co z drugiej strony piszczy. Wykryła wieżyczkę. No nieźle, jak, jak już na tej mapie są wieżyczki. Jest człeniu, jest człeniu, zerkniemy, jak będzie chodził. Człeniu, stationary status, stationary, w związku z tym nie rusza się nigdzie. Można otworzyć drzwi i sięgnąć mu teraz do kieszeni, ze względu na to, że mamy drugi level anarchii i wyciągnąć mu na przykład kartę, albo hajsy, albo cokolwiek to ma w kieszeni. Kanapki z masłem i szynką. Jadłbym. Okej, idziemy. Idziemy w drugą stronę Dekardem w takim razie. Powolutku, powolutku. Po jednym polu. Bo jak widzicie, odsłania nam się coraz więcej. Jest też pik, można zrobić pik, nie pi z boczuchy, tylko pik. Pik, gdzie wychylamy się z zawinkla, żeby okiełznać to, co jest niewidoczne. Tak bezpiecznie, bo tak wiecie, jak widzicie na pałę, to możecie dostać w pałę. Tutaj nikt nie chodził, więc możemy się poruszyć jeszcze trochę. Zrobić jeszcze jedno pik. Okej, jest sejfik. Jest tutaj panel z energią. Jest tutaj jakaś bombka atomowa prawdopodobnie. Są dwoje drzwi. Ten się nie rusza, więc jesteśmy tutaj poza zasięgiem wzroku czegokolwiek. To możemy mu spróbować go okraść, byśmy mieli kartę wtedy. Co byłoby trochę łatwiej. Okej. Coś tu idzie. Ktoś tu idzie. Gdzieś tu ktoś szedł. Podejrzewam, że tutaj w tym pomieszczeniu ktoś jest. Mam nadzieję, że tu nie będzie schodził. Okej. Idziemy spróbować go zagrabić. A Power supply. Power supply służy do tego, że jak go wyłączymy za pomocą incognition naszej, to wtedy nie działa wieżyczka prawdopodobnie, bo to jest sprzężone. Zastanawiam się cały czas, czy można zhakować wieżyczkę, zostawić zasilanie i czy ta wieżyczka wtedy działa tak, jak działa w innych grach, w sensie strzela do naszych przeciwników, ale nie chciałbym, żeby do nich strzelało, bo wtedy alarm podniesiemy. Więc na razie może tego nie testujmy. Dobra, możemy go okraść, możemy go K O mu zrobić, ale K O, no to wiadomo, wtedy będzie rozdrażniony niczym pies, któremu ktoś strzelił z kija w jajka przed walką psów, więc nie chcemy. Mam tylko kredytki, więc kradzież troszkę lukratywna, ale dość zuchwała. Zamknijmy mu drzwi w takim razie i ruszmy do Dekarda, bo tam zawsze wiadomo, tymi agentami we dwójkę się poruszać. Gdyby jeden wpadł w tarapaty, zawsze drugi będzie go w stanie wyciągnąć, a tak gdybyśmy się rozdzielili, no to trochę byłoby kiepsko. Dobra, Dekard w takim razie ruszy tutaj do sejfu. Wyciągniemy sobie jakieś tutaj hajsy. Okej. Schowamy się też za winklem, żeby nikt nas nie widział w razie czego. Ty już nie możesz się za bardzo przed nikim chować, więc kolejna tura. Dobrze, security level increased, więc za chwilę restartują się kamery. Chociaż to zawsze pierwszy był takim ostrzeżeniem, więc nie było tak źle. Pójdziemy sobie najpierw do tych drzwi, bo tutaj nie słychać, żeby ktokolwiek chodził. Może to tylko komórka na miotły. Okej, jest tutaj wyjście, punkt wyjścia, więc już żeśmy go znaleźli. Tutaj trzeba będzie po tym, jak znajdziemy naszego agenta, e, którego przyszliśmy uratować, wrócić z nim do tego miejsca, bo tutaj jest winda, e, która wiedzie nas ku wolności. Okej.
Czy to, że czaty, czyli Livel i Dziobak oglądacie pierwszy raz tą grę, jest dobrą rzeczą, czy jest niedobrą rzeczą? Może gdy ja bym coś niejasno mówił, to zwracajcie uwagę. No przesiedziałem trochę przy tym od wczoraj, strasznie wciągnąłem się fest. dziesięć godzin to ja tak za jednym razem, <laughs> o, ile się rzeczy odkryło. Rzadko w którą grę przysiadam. Okej, kamera jak widzicie na czerwono nam świeci, w związku z tym ona się prawdopodobnie już resetuje i tak jest w istocie, rebooting, więc jeżeli my byśmy wyszli teraz, to faktycznie tam nie widać, że ta kamera już patrzy, ale ona się włączy w kolejnej turze, więc jeżeli będziemy stać przed jej czujnym okiem, no to mamy na głowie wszystkich strażników, bo wszyscy będą wiedzieli, że tam jesteśmy. Warto ją sobie w takim razie wyłączyć. Ciekawostka, ciekawostka. Jak widzicie, jest terminal, który ma takie dziwne tutaj szlaczki e, koło swojej, mm, swojej ikonki. To oznacza, że ma tam zainstalowanego Origina, tudzież Ubisoft, tudzież Steama. Malware! Tak jest! I to wtedy oznacza Daemon Program. Daemon Program to są programy, które mają dużo funkcji. Nie wszystkie są odpisane od razu. Trzeba raczej na niego trafić w jakimś terminalu, żeby wiedzieć, co on robi, więc jest taki element odkrywczy. A może zainfekować tam trochę rozgrywkę, bo może na przykład nam włączyć coś, co byśmy nie chcieli, żeby nam włączył, może nam włączyć alarm, może powodować, zamaskować inne malware'y, bo jak widać tutaj wiemy, że jest, a może nam skryć je wszystkie, więc nie zawsze będziemy w stanie odkryć i wtedy trafimy po prostu coś z głupa totalnego, trafimy właśnie na ten malware, no i wtedy trochę byłoby kiepsko, gdyby tak totalnie z czapy nam zainfekowało. Więc na razie ten terminal nie ruszamy. Jak widać, inne terminale są za to w porządeczku. Kamerę żeśmy tutaj wyłączyli, ona się co prawda zresetuje, ale będzie nasza. Hakując kamerę, jak widzicie, odkrywa się też poszczególne plansze, więc tak jak mówiłem wcześniej, puszczając babeczkę do przodu, ona skanuje otoczenie nawet ze ścianami i pokazuje nam, gdzie są kamery, więc my mamy możliwość ich zhakowania, a kiedy je zhakujemy, no to oczywiście widzimy to, co widzi kamera, więc od razu nam odkryło kolejne pomieszczenie z kolejnym człeniem, drzwi żółte, więc otwarte, w sensie możemy z nich skorzystać, ale mm, są zamknięte, w sensie zamknięte, że nic nie widać, ale są tam, są tam drzwi, z których można skorzystać. Jest power supply, więc wyłączymy. Wyłączyliśmy laserową ścianę tym samym, jest też safe, no i jest też widoczny tutaj panel z energią, więc tą energię też możemy bezprzewodowo zhakować. Tutaj na razie nie idziemy, bo tak jak mówiłem, to jest tylko i wyłącznie punkt wejścia, wyjścia, więc nas na razie to nie interesuje. Safe jest taki pusty i samotny, więc możemy wejść do tego, do tego miejsca i go spróbować ograbić. Kamera i tak już jest nasza, tutaj będzie chodził człeniu, nie możemy go akurat wejść, wziąć pod obserwację, więc módlmy się, żeby on czasem na nas nie wyszedł teraz. Trochę to było nieprzemyślane z mojej strony teraz. Ale on nie wychodził. O, on jest stationary, o kurczę. Ciężko będzie go wywabić, bo nie mamy czym. Bo nie mamy odpowiedniego przedmiotu, żeby mu na przykład rzucić holograficzny granat, co by spowodowało, że on by się poruszył z miejsca, więc chyba będziemy musieli tutaj wejść w bezpośredni kontakt z przeciwnikiem, tylko dlatego, że on patrzy na te drzwi. Teraz otwierając te drzwi skusi się i on na pewno tu przyjdzie. A my też nie mamy za bardzo wyjścia, bo, bo on jest stacjonarny, więc nie rusza się. Chyba trzeba będzie go tutaj skusić na wizytację. Zróbmy to. Otwórzmy drzwi.
Uuu, nie, taki jest. Uuu, drzwi się otworzyły, więc my tu szybko pyk, pułapka, okej. Jest zasadzka. Jak widzicie, wpadliśmy, tutaj jest czerwony punkt, czerwone jego pole widzenia, ale to jest to szersze, w sensie wyszarzałe, w sensie takie na granicy kąta oka, więc jak nie ma fisheye'a, to nas tam nie widzi, ale wiadomo jest, że tam coś zwraca jego uwagę wtedy, więc to nie jest tak, że on nie widzi, to jest tak jak wiecie, idziecie i tak <gasps> coś tam Slenderman, nie? Ale tam Slendermana nie ma, bo wam się wydawało. I to jest właśnie coś takiego samego, to jest, ma podzielone, mają podzielone ten pole widzenia na dwa takie jakby promienie rozchodzące się od ich oczu, gdzie na tej krawędzi właśnie jest takie uha, jeszcze nie jest alarm, ale już jest zainteresowany tym, co tam się dzieje. Otworzyliśmy te drzwi, więc on na pewno tutaj przyjdzie. Niestety nie mieliśmy innego wyjścia, bo... No bo tutaj też był koleś, tu moglibyśmy za jego plecami... Kurde, mieliśmy wyjście, ale tutaj nie ma też drzwi żadnych. No dobra, to nie mieliśmy wyjścia. Powiedzmy, że nie było wyjścia, nie było wyjścia. Nie widzimy tej mapy. Czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. I zasadzka, chodzia! Ja tam dostał prądem. Jest okej. Dobra. Po cichutku. Teraz by się go przydało tak naprawdę zamknąć w jakimś pomieszczeniu i go nie wypuszczać. Takich bajerów jeszcze nie było, więc może tak jest, może tak się da. Na razie się tak nie da. Dobra, ty miałeś być od noszenia zwłok, ale niestety zapomniałem sobie o tym. Ale mamy kartę, która otworzy nam drzwi, mamy jeszcze jakieś hajsy. Weźmy go za fraki i weźmy go, wywieźmy tutaj w takim razie do pomieszczenia obok. E, Okej, następna kolejka. Dobra. Zrzucaj go. W następnej kolejce się ruszymy, bo, no, bo taki średni dystans mamy tak naprawdę do pokonania. No, więc poczekamy, aż będziemy mieli więcej punktów akcji, przez co pobiegniemy za jednym razem dalej, a tu i tak musimy drzwi pozamykać, ale jak tylko z niego zejdziemy, no to oczywiście to K O będzie już mu tutaj schodził ten licznik. Wiem, że cloakiem można się było przebić, dziobak, ale to nie o to chodziło, bo byśmy się przebili, ale byśmy się rozdzielili, a tutaj to nie jest wszystko. Drzwi nam akurat przysłoniły człowieczka, więc jest tutaj człeniu, który patroluje, okej, okej, on sobie zaraz wyjdzie stąd, co nam tak naprawdę nic nie da, tylko tego, że będziemy mogli zasadzić się na niego i chyba tak będzie też trzeba zrobić. Kurde, ale niefortunne rozdanie. Chciałem wszystkich pounikać, niestety nie będzie się chyba dało raczej. Krap. Okej, idzie.
Incognita has detected an agent currently logged as M I A. They would be an incredible asset if you can get them back on the team.
Dobra. Ale znaleźliśmy już miejsce, gdzie przetrzymują naszego agenta, w związku z tym wchodząc do tego pomieszczenia będziemy... O, trzeba będzie go przeatakować, ponieważ tutaj jest Enforcer. Enforcer to już jest kapitan, to już jest przeciwnik wyższego levelu, oni potem mają armory, więc nie każda broń działa na nich. Przez to trzeba patrzeć, co bierzemy na misję, bo zwykłe tasery nie przebiją się przez ich armor. A tutaj jest koleś, którego będziemy mogli właśnie uratować. No i niestety sytuacja nas zmusza do tego, żeby wejść z, w kontakt z przeciwnikiem, a zaplanować sobie też drogę ucieczki, więc... Hmm. No kurczaki, no ten koleś tu będzie problemem, solą wokół trochę.
Bo, bo jeżeli on za chwilę się podniesie, zacznie nam tutaj łazić, a my będziemy chcieli tędy uciekać, a nie, nie wyrobimy w trzy kolejki, żeby ich wszystkich tutaj e, zamroczyć. No ale chyba, chyba trzeba będzie tutaj jakoś e, zaszyć fest dobrą tutaj improwizację. Jest pułapka, więc koleś, który patrolował, zaraz tutaj wyjdzie. Nie wiem, co z tym enforcerem, jak on się zaraz zachowa. Na razie rozdzielimy się trochę, będziemy mieli zaraz drugi, e, drugi level security, więc uwaga. Szyjemy z tego, co mamy i jedziemy. <laughs> Okej, okay, chodź. Dobra, dobra, nie widzi nas. Dobra, firewalle poszły o jeden poziom do góry, więc nie jest jeszcze tak najgorzej. Teraz tak. Znajdujemy się w martwym punkcie widzenia tego człenia. Musimy przerzucić kawałek dalej te zwłoki, bo teraz nie możemy tutaj zrobić pułapki. Znaczy zwłoki, no tego nieprzytomnego. Weźmiemy mu hajsy oczywiście <laughs> najpierw. I tak, przesuniemy go tutaj i postaramy się tą drugą agentką teraz dobiec do tego miejsca. I zrobić zasadzkę, bo on ją zauważy, jak ona będzie tam wbiegać. Przyjdzie sprawdzić, zostanie prądem. My wpadniemy wtedy na szybciocha i spróbujemy otworzyć drzwi celi. Jednocześnie przytrzymując tych kolesi. To może, kurde, zróbmy tak. Przedłuży nam się to trochę. Dobra, ale lepiej mieć, lepiej mieć ich nieprzytomnych koło siebie. Dobra, jak widzicie, ten go trzyma, więc jest tutaj status pin. Przez trzy kolejki jest na zielono, nie schodzi mu K O, więc on nie wstanie tam znienacka. Ta przyjdzie z, tymi, z tym trupkiem, trochę go przyciągniemy tam, żeby był bliżej, bo zawsze będzie można podbiec do niego i <laughs> przywalić jeszcze raz taserem, nawet jak leży. Więc to, to wiadomo. Trzeci level security chyba nie był taki straszny, ale <laughs> tak mówiłem, grasują niespodzianki na wyższych levelach, na wyższych levelach <laughs> security, więc mam nadzieję, że to nie jest ten, o którym myślę, że to może być ten. Dobra, spróbujemy tutaj akcję uszyć niezłą, <laughs> z tymi zwłokami podróżujemy. Okej. Dobra. Okej, w następnej kolejce będziemy mogli go tutaj już porzucić. Aha, bo ty jeszcze musisz go przesunąć. Okej. Ty wejdziesz tu do narożnika z nim. Dobra, i trzymaj go tam. Ty nie masz punktów. Dwa punkty akcji. Dobra, jeden nowy strażnik doszedł, więc... Połowicznie wiedziałem, że to się nastąpi. Nie wiedziałem, że to akurat już teraz będzie, ale jeszcze nie znają naszych pozycji. Potem przychodzą strażnicy, którzy z defaulta wiedzą, gdzie jesteśmy. A, wtedy jest srogo. Okej, rzucamy tego kolesia tutaj. Mogę go wciągnąć trochę dalej, ale i teraz pojawimy się w, w kącie oka. Nie, nie zainteresował się jeszcze moją istot, moją osobą. Kurczaki. A, zamkniemy drzwi. Dalej nie zadziałało. Jest, zadziałało, okej. <laughs> Okay. Idzie tutaj. Dobra, zasadzka. Kurde no, brakuje nam jednego agenta, ale zaraz spróbuję coś z tym poradzić.
O kurde, w następnej kolejce dopiero tu zejdzie? Dobra. To w takim razie podejdziemy. Mamy tu z prąda. <laughs> Śpij dłużej. A tego przytrzymamy, okej. <laughs> Dobra. Dobra, nie jest źle. Idzie. Idzie Enforcer. Chodź! Okej. <laughs> Kurczaki, dobrze. Dobrze jest, jest dobrze. Szybki hack, szybki hack. Dawaj tą inkognicię. Dobra, teraz musimy się podłączyć manualnie do tego, więc trzeba jeszcze do tego podejść, kurczaki. dziewięć punktów, no dobra. Babeczka sama ich ogarnie chyba. <coughs> Przepraszam. Dobra. Trzy kolejki, dwie kolejki. Strzelimy ci też z prądem. O, nie strzelimy, Jezus, dwie kolejki. Dobra. Dobra, dobra, ale będzie, ale będzie jak oni wszyscy się podniosą naraz. Jezus, nie, prze, nie, prze, nie skalkulowałem tego. Dobra, dobra, szybko to otwieraj. Dobra, już mamy agenta kolejnego. Już jest nas trójeczka. Fuck. Kurde, a to jest agent, który w ogóle nie ma prądów. Shit, w kieszeni. O, dobra, mam nadzieję, że ich przyblokujemy. <laughs> Okej, okej, okej. Kolejka dziewiętnasta. Jezus Maria, prawie czwarty level, już security nam się dźwignął. Dobra, weź tutaj, wstawaj na nim. Dobra. O, kurczaki. No fajnie, że on się teraz podniesie, niemożliwe to jest. Nie podnoś się jeszcze. Jezus. Leż.
One stop there.
Nie, wstał! O nie, dobra, o nie, najgorzej. Najgorzej, czemu? <laughs> Teraz tak, mamy sytuację podbramkową, ale możemy jeszcze cofnąć kolejkę, dobra. Ponieważ ten koleś nie ma w, w ogóle nic tutaj. Co on, co ty tutaj masz? Uh, E M P Blast, uh, Agent C P, okej, tutaj nic nie zrobi. Mm, on go nie zahaczy i teraz jest pytanie, czy... A, cloakiem, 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 dobra, cloakiem, cloakiem. O, cloak!
Damn it, they got away.
Dobra, dobra. Jezu. <laughs> Okej, okay, zapomniałem, prawie, prawie na śmierć zapomniałem o tym. A ty stawaj na nim, stawaj, blokuj go. <laughs> Dobra. Okej, jest ładnie, jest ładnie, bo teraz musimy tak. O. Chyba ktoś puka do moich drzwi. Kurczę, stanęła tutaj w środku. Okej, poczekajcie sekundkę. Zgubiłem naklejkę. <laughs> Musimy kończyć, wiara. W związku z tym dziękuję wam wszystkim serdecznie za to, że byliście ze mną przy Incognition i dowiecie się, jaki był finał następnym razem, o ile wykażecie takie chęci, żeby Incognition była. Natomiast no muszę kończyć ze względu na to, że ożyło mi w domu. Właśnie straciliście ostatnią minutę pójścia na wybory. Ja wam w takim razie dziękuję serdecznie i wychodzę. Szykujcie się na to, że będzie ta Incognition, bah, Invisible Incorporated trafi niebawem na tubę. Dziękuję wam serdecznie za ten wspólnie spędzony czas w to popołudnie niedzielne. Widzimy się następnym razem. Mówił Nitek. Adie!
Agenci mają standardowo punkty akcji, punkty akcji, które można zmodyfikować odpowiednimi przedmiotami. Tymi przedmiotami mogą być zastrzyki z dziwnymi substancjami, które ładujemy sobie w żyły, czyli tajemnicze marihuaninen, którego do dziś